Od dziewiętnastego marca pięciu działaczy opozycji z lat osiemdziesiątych prowadzi strajk głodowy w proteście przeciwko likwidacji lekcji historii w liceach ogólnokształcących. Pomimo iż w mediach o proteście praktycznie nie słychać, do akcji przyłączają się coraz szersze środowiska. Dlaczego rządzącym w tej chwili tak bardzo zależy, żeby likwidować głównie lekcje historii w polskich szkołach?
Proszę pana, to nie jest tak, że to teraz rządzącym. Mam jakąś taką tragiczną sytuację, która się toczy już kilkanaście lat. Mało kto o, o tym wie, że pierwsze ograniczenie godzin historii nastąpiło w roku szkolnym dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, kiedy w ramach, powiedzmy, oszczędności na etatach ministerstwo zmniejszyło o połowę nauczanie historii w szkole podstawowej. Potem nastąpił następny, następny proces zmniejszenia ilości godzin historii w, w reformie ministra Handkego, która zaczęła, weszła w życie w, w, na podstawie ustawy z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Także to, co teraz, tego, czego jesteśmy świadkami, jest po prostu w, kolejnym etapem, logicznym etapem postępującego coraz bardziej procesu marginalizacji nauczania historii.
Mhm. A jakie negatywne reperkusje to może przynieść? Jakie będą konsekwencje takiej polityki?
Proszę pana, no trudno mówić o, o tym, jakie wartości ma historia, bo ma ogromne. Przede wszystkim historia jest przedmiotem interdyscyplinarnym, daje rozległą wiedzę ze wszystkich dziedzin, wymusza logiczne, logiczne myślenie, wymusza pewne rygory myślenia, ale no również i, i kształci w, po prostu to, co chyba najcenniejsze, czyli miłość do ojczyzny, miłość do własnego kraju, do, do rodziny, w, do przodków. No, wszyscy jakoś zakażeniamy się w, w tej przeszłości i czerpiemy z niej nauki. I dzięki temu jesteśmy, jesteśmy narodem i, i możemy patrzeć w przyszłość. No, w, truizmem jest to stwierdzenie, prawda, że, że naród bez przeszłości nie ma przyszłości. Jeśli nie znamy, nie wiemy, skąd przychodzimy i co sobą reprezentujemy, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie drogi. Ktoś inny nam wyznaczy drogę i niekoniecznie dla naszego dobra.
Wiemy, że grupa nauczycieli, zresztą nie tylko historii, protestuje i to jest protest głodowy właśnie przeciwko e, takim decyzjom rządu. Czy jesteśmy już na tym etapie, że trzeba aż tak dramatyczne kroki podejmować, aby wymusić e, obronę jakiejś takiej naszej tożsamości narodowej i takiej polityki propolskiej?
No, rzeczywiście sprawy zaszły już daleko. Protesty przeciwko tej nowej podstawie programowej, czyli kolejny, kolejnemu etapowi reformy zaczęły się w, w, zaraz po tym, kiedy ministerstwo wprowadziło rozporządzeniem tą podstawę, czyli na początku dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy no, najwybitniejsi w Polsce historycy, profesor Andrzej Nowak, profesor Anna Sucheni-Grabowska, po prostu zainicjowali taki ruch zbierania poparcia dla obrony his- nauczania historii w, w polskich szkołach. Po prostu okazało się, że profesorowie historii są przerażeni ignorancją historyczną polskiej młodzieży, która przychodzi do szkoły. I teraz, kiedy wprowadza się nową podstawę programową, ta ignorancja będzie jeszcze większa. Zatem, jak mówię, to ten obawa, lęk, że, że po prostu to jest to koniec historii w ogóle, spowodował, że, że wtedy ponad sto pięćdziesięciu profesorów podpisało ten protest, ale to y, skończyło się tylko na jakiejś wymianie grzeczności i rozmową z panem wiceministrem, bo pani minister Hall nie miała dla y, profesorów uniwersyteckich czasu y, i w związku z tym y, pan wiceminister wysłuchał ich wtedy, nie miał nic do powiedzenia i na tym się skończyły te rozmowy, w, które po prostu no, były jakimś udawaniem rozmów. I dlatego, kiedy okazało się, że po prostu nie ma innej drogi, nasi najważniejsi, można powiedzieć, w tej chwili ludzie, którzy zaryzykowali swoje zdrowie i można powiedzieć jakiś chyba wiarę w sens tego, co robili przez całe życie, po prostu, po prostu zaprostowali w ten sposób. I no, liczymy na to, że po prostu znajdą również zwolenników w całym kraju.
Podstawą naszej dumy narodowej jest historia. Ja reprezentowałem Łódź i bywałem wielokrotnie w izbach przemysłowo-handlowych Europy i miałem przyjemność, jak to zwykle bywa przyjmowana delegacja, przemawiać do e, e, przedstawicieli zagranicznych. I co się mówiło? Mówiło się o Polsce w ten sposób, że można Polski nie zauważać, ale w dwudziestym roku powstrzymaliśmy bolszewików, w trzydziestym dziewiątym roku przeciwstawiliśmy się nawale hitlerowskiej i w roku osiemdziesiątym dziewiątym rozmontowaliśmy system komunistyczny. I to zawsze sprawiało wrażenie. A trzeba pamiętać, że za każdym z tych czynów to są tysiące bohaterów, tysiące wspaniałych postaci. Jeżeli mówimy o wielkim sukcesie, jakim była postawa Polaków w trakcie drugiej wojny światowej, jakim była Armia Krajowa, jakim były piękne bataliony harcerskie Zośka, Parasol, to to było wychowanie właśnie patriotyczne. Ja mogę powiedzieć, że Początki mojego wychowania to jest okres drugiej wojny światowej. Mój ojciec poległ w trzydziestym dziewiątym roku. Na czym ja się wychowałem? Ja się wychowałem, mając lat siedem osiem, na o czym mówią wieki. I tam miałem piękny przykład, na przykład bitwa pod Lipskiem, śmierć księcia Poniatowskiego. I dlatego uważam za niezmiernie ważny element. Nie jesteśmy narodem najbogatszym, jesteśmy gdzieś w trzeciej grupie narodów, które są poniżej dwóch tysięcy euro na głowę mieszkańca. To daje szereg komplikacji w różnych dziedzinach, ale z czego możemy być dumni? To na pewno możemy być dumni z naszej historii. I tutaj mamy dużą moralną przewagę. Tysiące Polaków wyjeżdża za granicę i oni tam zostają na jedno, dwa pokolenia. Im bardziej będą wychowani w duchu patriotycznym, im bardziej będą historycznie związani z Polską, tym będzie lepiej. Poza tym w naszym społeczeństwie musimy często się odwoływać do pewnego altruizmu. Nie możemy tylko bazować na e, społecznym takim egoizmie. I tutaj też historia jest bardzo ważna i bardzo e, potrzebna. I stąd znaczenie tego protestu, który odbywa się w Krakowie, bo to jest bardzo ważny protest, jeden z najważniejszych, jakich się odbywają dla utrzymania naszej tożsamości.
Tutaj widzimy, głównie protestują ludzie starsi. No niestety właśnie brakuje młodzieży, która by wypowiedziała się we własnym imieniu. Czy można coś zrobić, żeby odwrócić te tendencje, czy to już jest sprawa przegrana?
To znaczy takie tendencje można tylko odwracać poprzez wybory. Nie ma innej drogi. Ci, którzy są u władzy, realizują określony program, który z góry założyli. I to, to jest konsekwencja wyboru. Wybory są co cztery lata. Nic się nie poradzi.
Mhm. Ale to jest jakiś sposób, żeby zaapelować do młodzieży, żeby jakoś zainteresować ich tematem, bo to jest jakby oczywiste, że młodzi ludzie będą chcieli, żeby mieć jak najmniej godzin, jak najmniej się uczyć, ale jak do nich skierować to przesłanie, żeby zrozumieli, o co jest ta gra cała?
Znaczy ja myślę, że jest to trudne, dlatego że y, ci, którzy mogliby to przekazać, to nie są rodzice, tylko nauczyciele. Obawiam się, że większość nauczycieli nie zamierza podjąć tego tematu. W Polsce szkoły to są szkoły państwowe. I to tłumaczy wszystko.